To jest twoja moda, to jest twój styl. Pomysłów 100 tysięcy, a każdy jak ze snu. Minnie and you.
Cześć dziewczyny! Codziennie przybywa mi pierścionków, kolczyków i koralików. Wpadłam na super mini pomysł, jak je sprytnie uporządkować. Fajne pudełko, co? Choć to wydaje się trudne, całkiem łatwo je zrobić. Przygotujcie 3 okrągłe pudełka, jedno duże i dwa mniejsze. Czarną piankę Ewa, czarną farbę i pędzelek, ołówek, tasiemkę w grochy, czerwony filc, papier w grochy, nożyczki, klej w sztyfcie i taśmę klejącą. Zdejmijcie pokrywki z pudełek. Zaznaczamy uszka, stawiając duże pudełko na dwóch mniejszych. Obrysowujemy i ostrożnie wycinamy uszy nożyczkami. Stawiamy wszystkie trzy pudełka na czerwonym filcu. Obrysowujemy i wycinamy. Łączymy głowy i uszy za pomocą taśmy. Pudełko na biżuterię malujemy na czarno. Kiedy wyschnie, obkleimy wnętrze papierem w grochy. Jeden pasek to głowa, a dwa mniejsze to uszy o szerokości każdego pudełka. Papier przykleiłam ostrożnie za pomocą kleju w sztyfcie. Teraz brakuje nam spodów, które wycięłyśmy z czerwonego filcu. Ścianki wewnętrzne zrobimy z kwadratów z pianki Ewa. Są tak szerokie jak pudełka, ale trochę od nich niższe. Na samym środku robimy nacięcie o szerokości pianki, sięgające do połowy. Widzicie? Teraz mamy tu krzyż, który dzieli nasze pudełko na 4 części. Żeby było w stylu mini, dodamy małą kokardę w grochy. Pudełko jest już gotowe i możemy go używać. Jak widać, ma tu dużo przegródek, w które możecie włożyć wasze kolczyki, pierścionki i inne dodatki. Możecie zobaczyć, jak to się robi na naszym blogu Minnie and You. Widzimy się w kolejnym poradniku. Pa, pa!